To ta muzyka, tak jak z hotelu wczoraj. Wiecie co, wczoraj do późna jakaś parada przez cały ośrodek, przez cały teren hotelu szła.
Półka chyba.
No właśnie, <laughs> polską półkę tu mają, zobaczcie, Kotlin. Tacy ludzie tu przyjeżdżają, Boże, koszmar jakiś, Jezu, gdzie my jesteśmy. A on do mnie, village? Village? Ja wiem, jak ja się boję wsiadać, bo nie wiem, gdzie on nas wywiezie. Moja się pytała, jak hotel. No i mówiliśmy, no, że hotel w ogóle, no, bardzo fajny. Tylko właśnie, nie wiem. Był tam jakiś mały sklepik, pytałam się pana, czy ma kawę. Powiedział, że nie ma, ale mówi, idź do Carrefoura, że tu od tyłu gdzieś jest. No i gdzieś tu powinien być. Hejka. Maciek! Chodzimy i szukamy sklepu specjalnie, żeby ci kawę kupić. Ale się zawzięłam, że przywiozę Maćkowi paczkę kawy i znajdziemy ten sklep.
Pewnie tamto.
Jest! Spójrzcie na to! Carrefour! Co to jest?
Jest chyba już będzie.
O! Nie, to jest jakiś inny chyba.
Dobrze, to jest.
Teraz nie wiemy, czy to jest jeden sklep i dwa wejścia, czy to jest inny sklep, ale Wojtek mówi, że tu wchodzimy. Tu jest wyjście, Wojtek, na pewno. Tu jest wyjście, nie?
No pewnie tak.
Dobra, to jest chyba wyjście.
Enter, wejście.
No.
No.
To jest inny, to jest supermarché jakiś.
No to ja bym wolał tak.
Supermarket. Tak? To tu jednak idziemy?
No.
Dobra. Pan tutaj przy wejściu nakleił nam żółte naklejki na nasze rzeczy. Na wodę też? Też. Jejka, zobaczcie, to jest makaron? Tak sobie na wierzchu wszystko leży. Jedy. Max przed chwilą chciał dotknąć. Degustacja. <laughs> Thank you. Cała zgrzewka 56, nie?
No, czyli 4 funty.
Mleko? Mięska. Jak tu pusto, co?
Let's go to work, 'cause I'm tripping. Gotta work on myself, 'cause I'm falling apart.
Rybki. Wojtek przeliczył 10 funtów za kilogram krewetek chcą. O Jezu, tutaj zobaczcie jakie. Wojtek patrzy na ceny soków. Pomarańczowy za 21,50. A tu też jest jakiś za 8.
Me up, 'cause I'm slipping. Can't fight this feeling
No i dotarli. O, kapsułki nawet mają. Dotarliśmy do kaw. Ale kapsułki. 10 kapsułek, 33 dinary. Ile to jest? 2,5 funta. No to tak jak u nas.
no more. But I'm not going to give up and fall. Rise above it all, meet all my challenges and search for my strength.
O taką wezmę Maćkowi. Odjazdowo wygląda naprawdę. I taką. Znalazłeś coś? Ale to jest rozpuszczalna. Maciek nie lubi takiej rozpuszczalnej. Nie, takiej Maciek nie lubi. Poza tym Nescafe mamy u nas, ale on nie lubi rozpuszczalnej. Ale się cieszę, że mamy kawę. Teraz idziemy jeszcze poszukać dla niego, nie wiem, może jakiś ciasteczek? O ja, zobaczcie, herbata z oregano. Może takie ciasteczka, o. Takie. Takie. Jeszcze, o. Takie. Wiecie, że chyba wezmę precle z musztardą, miodem i cebulą. Wiem, że one się bardzo połamią, ale to ma być na spróbowanie.
I defeat them all. I'm never ever gonna hide no more. I come to love myself again.
Polska półka chyba.
No właśnie, <laughs> polską półkę tu mają, zobaczcie, Kotlin. Nasz Kotlin, ale numer. No naprawdę, keczup łagodny, zobacz, 60% mniej kalorii, ale numer. Polski Kotlin tu dojechał.
Ale to było zmienione.
Energetyczny.
Tam Fanta z guawy chyba.
Fanta z guawy?
Nie wiem, co to jest.
Pome, to nie jest jabłko? Jabłkowa.
TK Maxx, TK.
Again. Oh na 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 na. When all I see is darkness and gloom, I've been running from my doom. Oh na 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 na. But now it's time to live.
Dobra, wszystko mamy załatwione. Chcieliśmy, Wojtek jeszcze bierze takie przyprawy, ale to wam później w hotelu pokażę.
But now I know what I need to do. Can't stand right when it's blowing, pushing me down.
Wojtek wędliny kupuje do próbowania jeszcze.
Ja to biorę. Ja to biorę.
Ty to bierzesz?
Falling apart, yet I hold on. Head held high.
Jak ta muzyka grała? To ta muzyka, tak jak z hotelu wczoraj. Wiecie co, wczoraj do późna jakaś parada przez cały ośrodek, przez cały teren hotelu szła. Tak głośno grali, jakby na bębnach jakiś grali, nie wiem, ale tak długo cała parada szła.
Tak, ja słyszałam bębny.
Bębny, nie uważaj, bo to jest ulica. Dobra, powiem wam, ile zapłaciłam. Tutaj mamy już siatkę z zakupami.
Rani?
No.
I za wszystko zapłaciłam 195 dimarów.
Klucz ptaków.
Tam koło tego wózka na ziemi leżała taca i herbata w dzbanuszku. A Wojtek, a tu oni mają może swoje dobytki ludzie pod drzewami, co? Delikatnie powiedziawszy. Może tu mieszkają co niektórzy.
Wiesz?
Szukamy teraz taksówki. Tam właśnie stoi jedna, co?
A nie, tam też jest.
No kierowca. Tak?
Ma cztery ręce?
Aha. <laughs> Kwiaciarnia. O, mamy taksi. O! Hi! Are you free? Dobra, pan nie wiedział w ogóle. Ja mówię do niego nazwę naszego hotelu, on nie wiedział w ogóle, co ja do niego mówię. Nie wiem. <laughs> Nie wydaje mi się, żebym źle wymawiała Caribbean Village Hotel. Nie? No i nie wiedział, to następna taksówka jedzie. <laughs> Zatrzymałam następną taksówkę. To są tacy starsi panowie, którzy ani słowa po angielsku nie mówią. I do niego też mówię. Przed chwilą stanęła taksówka. Mówię Caribbean Village Hotel. A on do mnie village? Village? I ja mówię, tak ja się boję wsiadać, bo nie wiem, gdzie on nas wywiezie. <laughs> Jeszcze jedna szansa. Wojtek się teraz zapyta, jak nie, to <laughs> szukamy innej firmy. Te białe taksówki z żółtymi paskami jeszcze jeżdżą.
Pomarańczowe twoje nie zdały egzaminu.
Pomarańczowe nie zdały egzaminu. Chciałam pomarańczową jechać.
Mama, on też nie umie.
Też, o, miał, miał. Tamten umie miałkać.
Też nie miał łapy?
Ten nie potrafi.
Nie, gdzie on?
O, mama!
Gdzie on? Jeno, on nie ma łapki, zobaczcie. No, co się z tymi kotami tutaj? Boże.
Nie mają łapki.
Ojej, jakie maleństwo. O, już jedziemy, nie?
Róbcie zdjęcia swojego hotelu. <laughs> Pokazałam panu zdjęcie i wiedział, o który hotel chodzi, już nas wiezie i 25 nas to będzie kosztować. Imanów.
2 funty.
2 funty. <laughs> Pewnie jeszcze można było stargować, ale nie ma. No, wszyscy mi piszą, że wszędzie się targować, nawet w taksówkach.
يعني صافي صافي.
W ogóle nie myślałam, że my dzisiaj taki kawał przejdziemy. Tyle pozwiedzamy znów. I zrobiło się 3:30, a mieliśmy dzisiaj prawie cały dzień przy basenie spędzić, ale nic, jutro też jest dzień. A, już pojechała nasza taksówka, chciałam nagrać.
Zobacz lepiej, jakie auto w środku.
Wojtek już na auto zwraca uwagę.
Widziałeś? Całe niebieskie.
Ale jak niebieskie? Wow.
Ale ekstra.
No jesteśmy na miejscu, ale wiecie co? Jeszcze jednego taksówkarza pytał Wojtek i on się mnie pyta, czy znam dokładny adres hotelu. Ja mówię, nie mam internetu. I <laughs> oni bez internetu może jeżdżą, co? Ja nie wiem.
Oni tak, oni tu bez nawigacji.
No.
On chyba, ja nie wiem, czy on w ogóle w telefonie ma.
No właśnie i...
A ten co zdjęcia robi?
No właśnie, zdjęcia robi. Z samochodu zrobił zdjęcie?
No.
Auto jechało, się zatrzymało i inne auto fotografowało. No i w końcu ten taksówkarz od razu wiedział. O, nie. Od razu wiedział ten taksówkarz, gdzie i nas zawiózł. Jesteśmy. O, jak chłodno, fajnie. Dobrze być z powrotem w hotelu. Ale ile godzin nas nie było? Prawie 4 godziny. Bardzo fajna wycieczka była. Podobało ci się? A tobie?
Tak.
O, patrz, miseczki nie kupiłam. No i mówiłam ci, że nie będzie nigdzie. O, chciałam miseczkę, ale już mówiłam do Wojtka, jak nie będzie miseczek, to może taką podkładkę, znaczy dwie podkładki na stół pod kubki kupię. Zobaczę. Zobaczcie, tutaj kamieniami zapełniają teraz.
I potem będzie woda.
I potem wodę puszczą, nie?
Jejcia, jesteśmy już w pokoju. Max został jeszcze na razie na dole, tam z mrówkami swoimi się bawi. Ja tu otworzę szerzej. I zaraz Wam pokażę dokładnie zakupy ze sklepu. To są całe nasze zakupy. 2 razy kawa, 3 razy ciasteczka z czekoladą, precle, miód, musztarda, cebula, żelki, 2 razy gumy do żucia, przyprawy, czosnek, to nie wiem dokładnie co to jest, szafran, kostki, baranina. Tutaj jest miks wędlina, indyk i świnka. Ojej, jakie śmieszne. Tutaj mamy salami, takie ciemne i taka wędlinka. Mamy tutaj jeszcze takie pastylki truskawkowe, 2 razy taka guma i gazetka nowa. Nowa, tak jakbym poprzednią już oglądała. <laughs> I to wszystko. No dobra, przebraliśmy się w stroje i idziemy się kąpać i opalać. Maksio, pokaż się.
Co? Tutaj.
Wyjdź jeszcze, prawie cię nie widać. Cześć. <laughs>
No idź na dół.
No idziemy. Co, boisz się podejść? To jest jakiś koszmar. Widzieliście tą kolejkę do baru? Chcieliśmy sobie się czegoś napić, ale już nam się odechciało. Tam nie ma ani kolejki, nic. Po prostu ludzie stoją gdzie chcą i barman się pyta, kto następny, i oczywiście wszyscy się zgłaszają. Jeden barman tylko obsługiwał. Były tam chyba 2 czy 3 inne osoby, ale oni gościom do leżaków zanoszą napoje. Maksiu, nie dotykaj. Max! Oni gościom do leżaków zanoszą napoje za napiwki, więc oni pewnie teoretycznie powinni w barze obsługiwać, ale nie obsługują i jak ludzie im dają napiwki, to do leżaków przynoszą napoje. O Jezu, ale jakiś koszmar. No i poszliśmy stamtąd, poleżymy na leżakach, może się, wiecie, za jakieś pół godziny trochę tam rozluźni, ale najgorszy bar jakikolwiek był w hotelu, po prostu najgorszy tu jest. Żadnej kolejki. Jeszcze chociaż, wiecie, jakby była kolejka, to chociaż jakoś by szło. Nie ma kolejki ustalonej, w ogóle nie ma takiego czegoś, że ludzie mają stać w kolejce. Po prostu stają gdzie chcą. Koszmar, koszmar.
Wiecie, że mamy koło leżaka zabawki Maxa. Pod leżakiem one leżą. I dzieci podchodzą i kradną te zabawki. No, <laughs> jeszcze nigdy nas to nie spotkało w żadnym hotelu, żeby dzieci kradły zabawki spod leżaków. Tacy ludzie tu przyjeżdżają. Boże, koszmar jakiś. Jezu, gdzie my jesteśmy? Wiecie, że jest już po 19, prawie 19:30. Mamy 24 stopnie. Max tam pluska się w wodzie i właśnie słońce będzie zachodzić. Szok, że mamy tak ciepły wieczór. A jutro ma być w ogóle 27 stopni, czy więcej nawet. Ojej, jakaś Polka przyszła, która tutaj koło nas leżała. Przyniosła koło. Chyba gdzieś tam było wyniesione jej koło i powiedziała, że piłkę jej też ukradli. Zobaczcie, idealnie w środku palmy jest teraz słońce. Ale jak? Max gra w bilard. Zobaczcie, bar jest prawie pusty. A tam, gdzie są zimne napoje i bierze się kawę i gorącą czekoladę, to tam już jest w ogóle pusto. I czekałam prawie 15 minut na gorącą czekoladę.
It's been raining for days now, been running like a child. Can't feel the cold when I'm lost here with you, lost in the woods.
Jesteśmy właśnie na kolacji. Tam pan przygotowywał dużą patelnię z owocami morza, a Max siedzi z koleżankami i z mamą koleżanek z dzisiejszego klubu, z dzisiejszego poranka i my sami z Wojtkiem siedzimy. O, tam Max dzisiaj je kolację. A ja mam dzisiaj czerwoną kapustę, ryż, makaron ze szpinakiem, sałatka, pokrojone ogórki z pomidorami, z czerwoną cebulą, dwa kapary, kilka oliwek, czerwona papryka i pierś z kurczaka smacznego. I deser.
I ze skórką.
Zobaczcie, co Max będzie jadł. To jest paella, ale Max same krewetki je, tak?
Barely see the sky now, we're safe under the trees. You tell me about your secrets and I'm falling madly. You catch me right.
I pomarańczka, one są tak pyszne.
Once a while I act like no one knows me, while I can with my eyelids closed. Yeah, my fault and I think I like it. I don't miss home. Once a while I act like no one knows me, while I can with my eyelids closed. Nothing that I change about this moment forevermore.
Six no, because 1 foot is Now somebody's money.
Zobaczcie, jakie mamy dzisiaj czyste niebo. Ale jakie piękne. Mamy mieć dzisiaj jakieś 28 stopni. Będzie bardzo ciepły, bardzo fajny dzień.
Dobra, wyszykowaliśmy się, idziemy na śniadanie, jest 10:00. Ja dzisiaj założyłam tą koszulkę, taką pastelową z H&M-u. Ale pięknie.
Bo to musi być na stole.
I co są? Wiesz, że masz koszulkę Nowy Jork na sobie dzisiaj? A fajnie ci do tych spodenek pasuje.
No ja raczej jestem tu.
W Maroko jesteś.
Nie, ja jestem tutaj.
Przy mrówkach, no. Maksiu, tędy, Maksiu, tędy musisz iść do nich.
California, where do I start? Heavy breathing.
A, baw się dobrze.
Przyniesiemy ci coś do jedzenia, bo już jadłeś.
No ale jak będą, to będą, to daj mi frytki.
Dobra.
Jak słodko te dzieci wyglądają. Idziemy zjeść coś. Zrobimy Maxowi kanapkę i mu potem do Kids Klubu zaniesiemy kanapkę. Wczoraj mu bagietkę zrobiłam i prawie całą zjadł, smakowała mu.
بخير الله يحفظك على السلامة.
الله يسلمك.
بخير.
كلشي مزيان.
الحمد لله. واش داروا ميلود؟
Wojtka śniadanko.
Ja mam rybkę dzisiaj.
To jest ryba?
Aha.
O jany. To jest moje śniadanko. Tu Maxa, bagietka będzie. Filiżanek nie ma. Zabrakło. Zrobiłam w kubeczkach kawkę. Powodzenia. Patrzymy.
We
Heart. I long to see you when the day is done. I wanna rest
Jest!
Szybko ci poszło.
Gratulacje! Brawo, trafiłeś!
Za dobry jesteś, za szybko skończyłeś.
No ale najlepszy jest jeden.
Tak?
Najlepszy.
lay in your sun.
Daddy did it. How much is that?
No brawo! Only two! Only two!
No, three.
Teraz najtrudniejsze chyba. Super, jest! Jest! Brawo! Jeszcze pół godziny leżakowania na wolności. <laughs> Potem Max wróci z klubu i już będzie trzeba go obserwować w wodzie. Fajny. Ten klub jest 2 godziny rano, 2 godziny po południu, o 15 chyba. Ale cieplutko. Ale cały czas wygania ktoś z tego największego basenu i się zastanawiamy dlaczego. Może ratownika nie ma dzisiaj i dlatego nie można się tam kąpać, bo tam jest bardzo głęboko. Nie wiem. Wiecie co, no fajny jest ten Kids Club, ale dzieci muszą być takie już, nie wiem, tam jest niby od 5 lat chyba, ale wydaje mi się, że muszą być trochę starsze, bo muszą być takie ogarnięte i wiedzieć, co robić. Bo wystarczy, że dziecko powie pani, że idzie do mamy i ta pani puszcza go, obojętnie gdzie są na ośrodku tutaj, to pani puszcza i ona jest, wiecie, już czysta, bo dziecko powiedziało, że idzie do mamy. Jak tam staliśmy, to jedno dziecko jej gdzieś zginęło i potem były wielkie poszukiwania dziecka. W ogóle to tam było chyba, ja nie wiem, z 15 dzieci i tylko jedna osoba do pilnowania. No niby okej, ale ja mówię, muszą być chyba te dzieci starsze niż 5 lat. I to chyba 11-latek jej zniknął, czyli odszedł sobie i wiecie, i nic nie powiedział. Tak średnio. No w ogóle to Maxowi się bardzo podoba. Po południu Też chce tam iść. No i pani, właśnie z nią rozmawialiśmy, która prowadzi ten klub, mówiła, że pracowała już tutaj, w Maroko, pracowała w Turcji, pracowała w Egipcie, no ale teraz ponownie wróciła tutaj do Maroko, bo tutaj godzinę stąd jej rodzice są, więc ma blisko do rodziców teraz. No i się pytała, jak hotel. No i mówiliśmy, no, że hotel w ogóle no, bardzo fajny. Tylko właśnie, nie wiem, tak wypytywała, co nam tutaj ewentualnie się nie podoba. No mówiliśmy, że brak tych talerzy, brak filiżanek, kolejka do baru. Zresztą nie ma kolejki, po prostu tłum jest i jedna osoba obsługuje takie rzeczy, wiecie, które można by naprawić, ale po prostu brakuje jej obsługi.